Dzień dobry, witamy w kolejnej odsłonie naszego politycznego podcastu Dwa spojrzenia. Witają Państwa Anna Kwiecień Wróciliśmy do naszego stałego miejsca, gdzie nagrywamy nasz podcast z gościnnych występów w parlamencie, w Sejmie.
i Wojciech Skurkiewicz.
Ostatnia nasza rozmowa, w której uczestniczył nasz sejmowy, poselski kolega, pan minister Horała, spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem. Bardzo dziękujemy za wszystkie odsłony, komentarze, przychylne słowa. Ale dzisiaj chyba, Aniu, warto by było, aby ten temat Centralnego Portu Komunikacyjnego jeszcze spuentować, szczególnie w kontekście tego, co wydarzyło się w ostatnich dniach.
Dokładnie. Szanowni Państwo, w poniedziałek rano usłyszeliście o jakiejś wielkiej aferze Prawa i Sprawiedliwości. Rzekomo została sprzedana działka, która była kluczowa dla realizacji tej inwestycji pierwotnej w ramach tak zwanego pierwotnego planu, proszę Państwa, bo trzeba sobie to uświadomić, że ten obecny, który jest realizowany, jest kompletnie zmieniony. I co się okazało? Okazało się, proszę Państwa, że padły zarzuty, że działka, która jest dla obecnej koncepcji kluczowa, że została sprzedana, no i że w związku z tym są trudności w realizacji tej inwestycji, o czym nie informował obecny rząd, tylko pojawił się taki duży artykuł w Wirtualnej Polsce. I proszę Państwa, jak w dobrym filmie Hitchcocka, co chwila zmieniała się akcja. W godzinach już popołudniowych, poniedziałkowych wystąpił właściciel tej działki, który powiedział wprost, że on tą działkę dzierżawił od roku 2008, że od 2018 występował o
Wykup.
wykup zgodnie z przepisami, bo są na to przepisy i rolnicy po długoletniej dzierżawie mają prawo tak zwanego pierwokupu i że w roku 2023 KOWR wyraził zgodę, ale nie powiedziano zasadniczej rzeczy, że KOWR zawarł 8 tak zwanych klauzul w akcie notarialnym, które mówiły o tym, że po pierwsze w ciągu 5 lat KOWR może odzyskać tą działkę Zgodnie z tą wyceną i z tą kwotą, za jaką nabył obecny przedsiębiorca.
Czyli te 20, niespełna 23 miliony, a nie 400, jak to różnego rodzaju wraże media podawały w ostatnich dniach.
Dokładnie. Dokładnie. I jeszcze ważniejsza sprawa, moim zdaniem, że na tej działce przez 15 lat nie może być prowadzona inna działalność, tylko rolnicza.
Rolnicze. I nie może być zbyta.
Mało tego, nie może być zbyta, nie może być sprzedana, więc te 400 milionów to jest po prostu fake po to, żeby podkręcić emocje w tej sprawie. No tak.
Pic na wodę fotomontaż, jak cały ten rząd Donalda Tuska.
A proszę Państwa, a przypomnijcie sobie, jak było z KPO. Otóż tam dokładnie odwrotnie. Tam, gdzie środki publiczne trafiły, a trafiły do 3000 firm HoReCa,
Spośród ilu działających w Polsce?
spośród 137 tysięcy, proszę Państwa, 3000, tak,
Czyli to niewielki procent, który dostał wsparcie.
to tam tak zmieniono zasady, że już po roku możesz zbyć jacht, możesz sprzedać ten ekspres, na który dostawali po pół miliona, możesz, tak, i różne inne rzeczy, proszę Państwa, i za rok okazuje się, już możesz mieć po prostu żywą gotówkę we własnej prywatnej kieszeni.
No te rurki dla swingersów. Nie
Proszę Państwa, tutaj były zupełnie inne warunki. Czy to, że została sprzedana, było roztropne? Ja użyłam takiego słowa, że nie do końca, bo należało myśleć, że obecna władza będzie kombinowała, bo w tym nowym planie akurat ta działka, proszę Państwa, została jakby włączona do tej nowej koncepcji pana Laska.
No tak, ale z drugiej strony Lasek, który wszedł do Sejmu na krytyce Centralnego Portu Komunikacyjnego, przecież on był pierwszym, który nie powstanie.
Nie na krytyce, na zapewnieniu, że w ogóle centralny port komunikacji nie powinien powstać.
Dokładnie. Dokładnie tak. A później, kiedy ta egzotyczna koalicja spod znaku ośmiu gwiazdek wygrywa wybory, Lasek zostaje pełnomocnikiem. No i jest nowa koncepcja Lasek-Tusk, która obejmuje już na przykład nie szprychy kolejowe obejmujące całą Polskę, tylko literkę Y łączące największe aglomeracje, czyli
Tak.
Trójmiasto, gdzieś tam Poznań, Wrocław. No i w tym momencie potrzebna jest im działka.
Znaczy z pięknego projektu został potworek.
Wiesz co, ale mnie jeszcze zastanawia jedna rzecz, bo oni powiedzieli, no dobrze, no te 160 hektarów teraz wystąpią, żeby odzyskać KOWR, ale CPK mówi, że nie jest zainteresowany przejęciem całości tych 160 hektarów, bo dla nich jest potrzebny tylko taki kawałeczek, żeby wybudować linię kolejową. To o co tu w tym wszystkim chodzi?
Znaczy tak, ja byłam wiceprezydentem, Wojciech, i warto powiedzieć wszystkim, proszę Państwa, każda osoba, i mówię tutaj też do moich szanownych kolegów i koleżanek, Szczególną czujność rewolucyjną trzeba zachować, jak już pracownicy wiedzą, że człowiek kończy swoją bytność w ministerstwie, w urzędzie, bo wtedy bardzo często człowiek już jest myślami gdzieś w innej pracy, w innym obszarze, pakuje się, jak ja to mówię, zbiera swoje rzeczy z pracy i bardzo często okazuje się, że wtedy gdzieś tam jakieś dokumenty trafiają na biurko w ostatnim momencie, gdzieś ktoś nie dopatrzy, nie doczyta, bo już tak jak powiedziałam, głowa jest w innym świecie.
A skoro Ania powiedziała o tym, to warto przejść do kolejnego tematu. Nie wiem, czy Radosław Witkowski jako prezydent Radomia i jego zastępczynie się pakują, bo to, co dzieje się w ostatnich dniach w Radomiu szczególnie, no to by wskazywało raczej na to, że jeszcze dalej chcą zadłużać miasto i dalej chcą prowadzić politykę nieudaczną w naszym mieście. Bo nie wiem, czy wiesz, jakie będzie zadłużenie Radomia w 2026 roku.
No nie wiem, powiedz.
Strzelaj.
Nie, nie będę strzelać.
Strzelaj.
Nie.
Co wolisz? 1,5 czy 2?
No 2 oczywiście.
Szanowni Państwo, zadłużenie miasta Radomia w roku 2026.
Znaczy, nie to, że wolę, no bo <laughs> źle postawione pytanie, proszę Państwa, wcale tego nie wolę, ale znając kompetencje, możliwości i pomysłowość na zadłużanie akurat polityków Koalicji Obywatelskiej, wel Platformy Obywatelskiej, to nie mam wątpliwości, że to będzie zawsze górna półka.
No właśnie. Szanowni Państwo, w 2026 roku w mojej ocenie zadłużenie gminy miasta Radomia i instytucji podległych prezydentowi miasta Radomia zbliży się do 2 miliardów złotych. 1 380 milionów złotych to będzie zadłużenie tylko i wyłącznie budżetowe.
Mhm.
Około 150 milionów złotych będzie zadłużenie szpitala, Radomskiego Szpitala Specjalistycznego. Do tego miliony złotych zadłużenia miejskich spółek. Radpec, MOSiR, który spłaca środki finansowe za wybudowanie Radomskiego Centrum Sportu, czyli hali sportowej przy ulicy Struga i stadionu Radomiaka. Zadłużyli miasto na prawie 2 miliardy złotych i się z tego cieszą.
Szanowni Państwo, no cóż, Konstatacja jest taka, że to niestety nie będzie tak jak w przypadku Nowoczesnej, kiedy pewien polityk powiedział, no właściwie to trudno, my mamy tam trochę kasy, ale ten dług to jest problem naszych dłużników.
A czy mówisz o tym polityku, który przyjechał do Radomia?
Tak, tak.
Ostatnio był w Radomiu taki, on ma ksywkę Naleśnik.
Tak, no więc on w pewnym publicznym radiu właśnie tak się wyraził, no trudno, to jest problem, to zadłużenie to jest problem, że tak powiem, dłużników, to jest ich ryzyko, pożyczyli nam Nowoczesnej kasę, my nie mamy z czego oddać, no, wy się martwcie, proszę Państwa.
No tak.
W tym...
Wzięli kredyt, pamiętacie Państwo, była taka polityk Nowoczesnej, nazywała dwojga nazwisk Gasiuk-Pihowicz. A jej mąż był człowiekiem, który odpowiadał za finanse Nowoczesnej i coś tam im się poprzekręcało w numerach kont, w innych tam rzeczach, że no, mieli zadłużenie.
Tak.
No i to zadłużenie <laughs> dzisiaj okazuje się, tak, dokładnie, kiedy Platforma Obywatelska wchłonęła Nowoczesną i powstała Koalicja Obywatelska, która już funkcjonowała przynajmniej kilka lat w parlamencie, no to okazało się, że ten dług, który miała Nowoczesna, to nie przejęła Koalicja Obywatelska, co logika by wskazywała, że jeżeli ktoś przejmuje z dobrodziejstwem inwentarza coś, no to przejmuje również i długi.
No i po 10 latach, po 10 latach, bo 10 lat Nowoczesna w parlamencie.
No ale ten ów polityk, który ostatnio odwiedził Radom, a przypomnę, to jest ten, który mówił, że 8 gwiazdek to jest popkultura w naszym narodzie, a sam samochód miał obklejony 8 gwiazdkami, to wskazywał, że no ale przecież to jest ryzyko Polsatu, bo udzielił pożyczki, no i komercyjnego banku, czyli PKO, no bo udzielił kredytu. No jak ktoś udziela kredytu albo pożyczki, no to ponosi ryzyko, że inwestycja albo będzie trafiona, albo będzie chybiona. No tym razem była chybiona.
No tak, no więc proszę Państwa, w naszej polskiej rzeczywistości to jest tak, że jak rodzic pozostawia długi, to nawet małe dzieci nieletnie, że tak powiem, są obciążone tym.
Tak, są obciążone i muszą spłacać później.
A tutaj partia Nowoczesna, ci państwo, którzy ciągle wszędzie widzą złodziei, kombinatorów, proszę Państwa, no, po prostu w sposób taki, wiecie Państwo, na luzie. Długi to są wasze, banku, a bank to jest czyj? No przecież, proszę Państwa, no bank niby komercyjny, ale z większością udziału Skarbu Państwa, czyli długi pana Nowoczesnej są de facto naszymi długami.
Skarbu Państwa. I twoje, i twoje, i twoje również, nasze też.
Dokładnie. I twoje, nasze też.
No właśnie, no niestety, no szanowni Państwo, no w takiej Polsce przyszło nam dzisiaj żyć, ale powróćmy do tego zadłużenia miasta, wiesz, bo mnie to strasznie uwiera, jestem rodowitym radomianinem i chciałbym, żeby nasze miasto naprawdę się rozwijało.
Tak, tak, proszę Państwa. Tak.
I zobacz, Zadłużenie miasta jest gigantyczne. Czy te inwestycje, czy są jakiekolwiek inwestycje, które wskazywałyby, że okej, zadłużamy się, ale Radom się tak pięknie rozwija, że tutaj do Radomia chce się przyjeżdżać, chce się mieszkać, ale zobacz to, co robią z lotniskiem radomskim.
Nie, no mało tego.
Ci politycy, pożal się Boże, spod znaku 8 gwiazdek, robią wszystko, żeby zniszczyć radomskie lotnisko, tak wyczekiwane przez wielu mieszkańców naszego miasta i regionu. Teraz wymyślili sobie, że no najlepszym rozwiązaniem dla przyszłości lotniska w Radomiu to byłoby, żeby zmienić jego nazwę nie Warszawa-Radom, tylko Radom-Kielce. A wiesz dlaczego?
No,
No bo wszyscy wiedzą, że ci, którzy rządzą w PPL-u, to są osoby związane z lotniskiem w Modlinie.
Modlinie.
I dla nich, dla lotniska Warszawa-Modlin, Warszawa-Okęcie, Radom, który jest też wymieniany jako Warszawa-Radom, jest niewygodny, jest konkurencją, bo oni by chcieli, żeby tylko i wyłącznie rozwijał się Modlin i nic więcej na Mazowszu.
To jest pierwsza sprawa, druga sprawa, no niestety to jest Modlin, to jest dziecko pana marszałka.
Struzika,
On jest z północnej części Mazowsza i dla niego Mazowsze kończy się na Jankach. Zawsze to powtarzałam i powtarzać będę. Niestety ze smutkiem stwierdzam, że tak jest. Dochodzi tu jeszcze jeden element. To jest taka próba udowodnienia całemu światu, że każda inwestycja, która była realizowana przez ostatnie 8 lat, była nietrafiona. Proszę Państwa, nie wiem, na ile jest to prawda, ale nie mam podstaw podważać słowa znanej mi osoby, która twierdzi, że zgłosiło się trzech przewoźników z Włoch, którzy bardzo chcieli wejść na lotnisko radomskie i de facto po prostu nie dostali praktycznie zgody.
przewoźników. Tak.
Nie wiem, na ile to jest prawda. Mam, tak jak powiedziałam, nie mam podstaw do tego, żeby osoba, która mi to powiedziała, podważać, dlatego że ona się świetnie zna na tych wszystkich sprawach. Nie mogę podać jej nazwiska, bo wiecie Państwo, nie chcę się przyczynić do tego, żeby ktoś stracił pracę. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie, ale jeśli to jest prawda, jeśli my wrócimy do władzy, my to wszystko, proszę Państwa, pokażemy, jak ja to mówię, czarno na białym
No ale wiesz, no ale z drugiej strony, no dziwić się, ale dziwić się, że ta no dziś już Koalicja Obywatelska i liderzy Koalicji Obywatelskiej w taki sposób
i wyciągniemy konsekwencje.
no, arogancki i bezczelny traktują nasz region. No przecież Tusk powiedział, co sądzi o mieszkańcach Radomia. On powiedział wprost, przepraszam Państwa, ale ja muszę to zacytować, że tu mieszkają zjeby. No to jeżeli on tak uważa, jeżeli oni się nie odcinają od słów swojego pryncypała i lidera, no to o czym to świadczy?
No, nie wiem, co sądzić o samym pryncypale, który publicznie je zupę i mówi to, co mówi, który robi takie gesty, o takie gesty robi na nosie, proszę Państwa.
Ale właśnie, ale dziwnie, ale on się dziwnie odżywia. Najpierw jadł szczawiową, teraz jeżurek, no teraz niedługo przyjdzie czas na flaczki.
Nie, teraz żurek. Znaczy, to jak się odżywia, to mnie mało interesuje, ale wiecie Państwo, to jest premier. Premier 30, prawie 40-milionowego państwa. I proszę Państwa, no, jego zachowanie jest tak niepoważne. Ja nie wiem, czy dzieci nie je, bo to człowiek podobno na stare lata starzejąc się zatacza koło.
No wiesz, no.
Zatacza koło i wiecie Państwo, dzieci nie je. No on ma te odruchy. No, filmik dopiero co?
Anna jako związana ze służbą zdrowia przez całe życie wie, co mówi.
Filmik, tak, filmik dopiero krążył w internecie, po prostu aż byłam zdumiona, gdzie przykłada kciuk do nosa i robi ten znany figę taką, to jest jeden. Teraz je i tam komentuje sprawy polityczne. No, proszę Państwa, to jest naprawdę żenujące.
No i
I to jest elita, to jest przedstawiciel ludzi, którzy uważają się za elitę. No przecież to jest prostackie, prymitywne.
nie, to nie jest elita. Nie, to nie jest elita. Ty źle mówisz, to jest elita.
No to tak, bo to jest taka pseudo, prawda?
Elita.
No to jest naprawdę...
Wróćmy do Radomia.
Wróćmy.
Wróćmy do Radomia, bo naprawdę możemy...
Ale mnie to przeraża. Mnie przeraża kondycja, że tak powiem, psychiczna człowieka, który rządzi naszym państwem. I to dlatego o tym mówię.
I twoja troska jest bardzo ważna, bardzo ważna, ale wiesz, bo chcę jeszcze ci spuentować zadłużenie Radomia, bo przeczytałem z przerażeniem oczywiście w tych niektórych radomskich mediach, które tam relacjonują to, co pan prezydent i jego otoczenie robi, że zastępczyni pana prezydenta powiedziała, że to zadłużenie miasta Radomia to jest wina 8 lat rządów PiSu.
O stan zdrowia. O mów.
8 lat rządów PiSu.
Proszę Państwa.
I to ten PiS,
Nawet nie wiedziałam, że rządzimy w Radomiu.
no widzisz, 8 lat rządów PiSu.
Nawet nie wiedziałam. Nawet nie wiedziałam, że tak naprawdę to już 2 lata plus jeszcze 8, czyli 10 lat w sumie.
Nie, to jest, nie da się tego komentować, wiecie Państwo, bo tyle środków finansowych, ile Radom otrzymał, kiedy premierem najpierw była Beata Szydło, później Mateusz Morawiecki, to są miliardy złotych, które tutaj do Radomia dotarły.
Nawet liczyć nie potrafią.
Ja bym chciał, żeby za tych barbarzyńskich rządów Donalda Tuska chociaż 1/4 trafiła środków finansowych tu do naszego pięknego miasta, ile rząd Prawa i Sprawiedliwości przekazał prezydentowi z Platformy Obywatelskiej, bo to był Radosław Witkowski, przez cały ten czas był prezydentem Radomia. Ale chyba nie
Nie miej złudzeń.
ma co się...
Nie miej złudzeń.
Nie.
To, co powiedział premier, to znaczy, że nie bardzo tutaj lubi Radom i Radom po prostu ma w nosie, delikatnie rzecz ujmując, bo oczywiście użył bardzo obrzydliwego określenia w stosunku do mieszkańców Radomia. Natomiast nie miejmy złudzeń, Donald Tusk po prostu nie lubi Radomia, dlatego że Radom w ostatnich czasach właśnie takie inwestycje, które realizował PiS, czyli lotnisko, poza tym uruchomienie kierunku lekarskiego, te wszystkie pieniądze, które żeśmy dawali, też jest synonimem pewnej takiej polityki ponad podziałami. Ponad podziałami. Wiedzieliśmy, że rządzi tutaj prezydent z Platformy Obywatelskiej, ale pan prezydent de facto sprawuje pieczę nad całym miastem, w którym mieszkają obywatele, którzy mają różne poglądy.
Tak, Aniu, ale wiesz, okej, ale robiliśmy to ponad podziałami, tylko że te Kierwińskie, Frysztaki, Tomczyki cały czas mówili, że oni dawali tylko swoim.
Ponad podziałami żeśmy działali.
No oni dawali tylko swoim. No to przyjmując ich tok myślenia, no to Witkowski też jest nasz.
Ja powiem inaczej. Oni wzorują się na panu premierze, a pan premier ma jedną zasadę. Kłamać rano, kłamać w południe, kłamać wieczorem. Kłamał, kłamie i kłamać będzie. I to jest niestety, oni uważają, że skuteczne wykorzystanie kłamstwa w polityce nie obarczone jest żadnym, bym powiedziała, grzechem, czy w ogóle, że coś to jest negatywnego, czy coś nie... Oni się z tym w ogóle nie liczą. To ma być skuteczne. Ja pamiętam, jak Nitras kiedyś opowiadał, jak w czasie kampanii rzucił kłamstwo na kandydatkę Prawa i Sprawiedliwości w Szczecinie. Ona przegrała, on potem w sądzie przegrał, ale on się pochwalił, ale to nie o to chodziło. Chodziło o skuteczność. On osiągnął swój cel. Kandydatka Prawa i Sprawiedliwości nie wygrała, mimo że szła jak burza. Jak nie wiedział, co zrobić, to po prostu rzucił oszczerstwo i to oszczerstwo się na tyle skutecznie przykleiło, ale nie, nawet to było dramatyczne. Dramatyczne był to, że on to uważał za sukces, że tak trzeba postępować. Nie ma tu żadnej etyki w tej sprawie, nie ma żadnych zasad moralnych, nie ma żadnej krzywdy, nikt się nie ogląda na krzywdę drugiego człowieka. Po prostu oni mają kłamać, jeśli to kłamstwo pozwoli im wygrać.
Zobacz trzy te komisje. Kłamali w sprawie wiz, o czym mówi raport. Ich raport. Kłamali w sprawie Pegasusa, kłamali. Kłamali w sprawie wyborów kopertowych, kłamali. Słuchaj, to oni nie będą kłamać w każdej innej sprawie?
No wiesz, no nieprzypadkowo
Jeszcze mają nam dziękować i chwalić się? Nie oczekuj tego.
wkroczyli silni ludzie do telewizji polskiej, przejmując naszego publicznego narodowego nadawcę, żeby te kłamstwa powielać, żeby ta linia kłamstwa szła od góry do dołu, TVN, telewizję z Polskie SA i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to idzie do samego dołu, bo to jest, wiesz, bo to jest takie uwarunkowania goebbelsowskie, nie wiem, czy wiesz.
Tak.
Goebbels wprowadził w latach 30. taką doktrynę, że kłamstwo powtarzane powielokroć kiedyś staje się prawdą.
Tak, proszę Państwa, powiemy tak od kuchni. Tutaj ja widzę naszego wspaniałego Roberta, który już daje sygnał, że musimy kończyć, więc szanowni Państwo, będziemy kończyć. I powiemy tak, do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Dziękujemy Ci, Robert, że jesteś zawsze z nami, że przychodzisz, że jesteś, że tak powiem, zawsze gotowy nas wspierać.
Dobrym duchem.
Tak.
Zawsze gotowy i zawsze blisko.
No nawet nie duchem, tylko dobrym aniołem tej całej sprawy. To zresztą Robert Mąkosa, proszę Państwa, wymyślił nazwę tego naszego podcastu. Jest okazja, bardzo Ci, Robert, dziękujemy. Dziękujemy też Ani Mirocie, która robi nam zawsze tą wspaniałą kawę, proszę Państwa, i też nas wspiera. Także wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem, już niebawem.